Szanowni mieszkańcy, czuję się w obowiązku odnieść się do poniedziałkowego spotkania z przedstawicielem rządu zorganizowanego przez kandydata PiS z mieszkańcami Milanówka. To nasz pierwszy sukces. Przyszłe problemy Milanówka stanęły na wokandzie. Już cała Polska o nas mówi. Bez mojego apelu nigdy do tego by nie doszło. Ze względu na wypadek mojego zastępcy i jego pobyt w szpitalu nie mogłam uczestniczyć w całym wydarzeniu, ale zapoznałam się później z materiałami umieszczonymi w internecie. Panie Tylczyński, panie pełnomocniku rządu, nie przekonaliście nas. Nie potraficie odpowiedzieć na podstawowe pytanie. W jakim kierunku będą przebiegać pasy startowe? Twierdzicie, że nie będą zagrażać miastu, ale nie odnieśliście się również do samolotów, które będą krążyć w oczekiwaniu na lądowanie. Za to rozwadnialiście problem opowiadaniem, że już dziś samoloty nad Milanówkiem latają. Tak, latają kilka razy dziennie i wyraźnie to odczuwamy. A jedyna pewna informacja ze spotkania to to, że przewiduje się w Baranowie starty i lądowania dwóch tysięcy samolotów na dobę. Szanowni mieszkańcy, udało się zwrócić uwagę na nasz problem, na ogromne zagrożenie funkcjonowania naszego miasta, jakim jest lotnisko Solidarność Baranów. Ale to dopiero początek naszej walki. W trybie pilnym organizujemy spotkanie w sprawie lotniska. Zapraszam Państwa w niedzielę czternastego października o godzinie dziewiętnastej trzydzieści do hali sportowej numer dwa przy ulicy Szkolnej. Razem walczmy o nasze miasto.